Muszę powiedzieć, że jestem w szoku, że tak da się zamieszać w Caro-Kannie. No więc zobaczcie, tutaj Duda podszedł do tematu w klasyczny sposób, czyli wysunął sobie tego gońca, a później, podobnie jak w obronie francuskiej, zaatakował centrum białego. Biały oczywiście broni, więc tutaj hetman B6, skoczek C3 i branie tego piona na B2 jest raczej wątpliwym pomysłem. W związku z tym nastąpiło tutaj skoczek C6. Biały zagrał skoczek A4, szach C3, C4, B4. I w tym momencie ekstremalnie popularne jest oddawanie figury na B4. To oczywiście wygląda bardzo zacnie, no bo jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, no to łatwo sobie wyobrazić, że później te piony zasuwają. No i biały będzie miał problemy, albo też bicie skoczkiem, nawet groźniejsze, no bo teraz jeszcze skoczek C2 wisi w powietrzu i goniec C2 wisi w powietrzu, więc te pozycje są rzeczywiście bardzo skomplikowane. Natomiast Duda zdecydował się tutaj po prostu odejść tym hetmanem na D8, a po roszadzie Janek w ogóle zagrał H6. H6 muszę powiedzieć, że sprytne zagranie, no bo przede wszystkim pole G5 jest kryte, ale też goniec będzie miał się gdzie schować, bo często po przykładowo skoczek E7 planem białego jest zagranie skoczek H4, żeby tego gońca zabrać. Teraz już tej możliwości nie ma, bo goniec zawsze się schowa na H7. W partii skoczek E1, skoczek G7, G3, no to Duda prewencyjnie się ewakuował i skoczek F5, więc tutaj pomału Polak kończy oczywiście rozwój. Centrum jest całkowicie zablokowane, więc może sobie pozwolić na tego typu granie, no bo oczywiście biały nie ma jak natychmiastowo zaatakować czarnego króla. No i zauważcie, że mister Czeparinow miał już tutaj 20 minut w plecy i w tym momencie Duda postanowił podkręcić atmosferę. Można było tutaj grać goniec C7, co jest normalnym podejściem, wiadomo, szykujemy zrobienie krótkiej roszady. Natomiast Duda zdecydował się teraz uderzyć na B4. Pionek tutaj odbił, no i skoczek zbił na D4. I to wygląda znacznie lepiej niż ta wcześniejsza ofiara, ponieważ zauważcie, że teraz Duda pozbył się centralnego piona. A w tej pierwotnej ofierze, no to pozbywamy się piona z linii B, który nie jest aż tak istotny. No więc tutaj wygląda to naprawdę dobrze. Biały wycofał się tym skoczkiem z C3, no bo ten skoczkiem na C3, bo ten skoczek na A4 to totalnie roboty nie ma. No i teraz jeszcze dodatkowo Para gońców została capnięta, no i bicie na B4, więc przeciwnik już po białych polach sobie nie poatakuje. No jeszcze przed momentem parę gońców posiadał, teraz już nie ma. A czarny jest tutaj gotowy rzeczywiście, żeby z tych białych pól skorzystać. I w partii nastąpił szach. No to Duda po prostu się wycofał, skoczek D4, czyli przeciwnik szuka tutaj oczywiście kontry, no bo on ma świadomość, że jeżeli te piony ruszą, to znaczy jeżeli Duda zrobi roszadę i na przykład zagra F6, później E5, to z białego nie będzie co zbierać, bo jak ta falanga ruszy naprzód, no to figury białego nic nie będą w stanie zrobić. No i doszło do takiej końcówki. Czarny tutaj oczywiście walczy o linię B. Ponownie przydaje się ten super goniec z H7, który kontroluje pole B1, więc wieże białego nie są w stanie walczyć o jedyną otwartą linię w pozycji. No i tutaj pomału czarny poprawia swoją pozycję, więc A5, pion został zablokowany na białym polu, F6, wiadomo, dalsza walka o centrum. No i tutaj w sumie taki bardzo istotny moment, no bo chciałoby się zbić na E5, co nie? I później goniec D3, zasuwać tymi pionami, no ale tutaj skoczek D2 byłoby bardzo nieprzyjemne. W związku z tym, no bo widełki na gońca i na wieżę, no i dzięki temu biały uprościłby tutaj sytuację. W związku z tym Duda musiał ewakuować gońca i ewakuować wieżę. No ale dalej to prędzej on z tej linii F skorzysta. No i zobaczcie, co tutaj Janek robi dalej. No biały naprawdę na mocno ograniczonej przestrzeni musi manewrować tymi figurami. Wieża G5, więc jest presja na E5. No i tutaj biały naprawdę musi się bronić bardzo, bardzo precyzyjnie. No i trzeba powiedzieć, że tutaj, tak jak widać na zegarku pod presją czasu, no biały stwierdził, że już ma w nosie <laughs> tę figurę przewagi, woli skasować te piony, które wyglądają niesamowicie groźnie. No więc Duda tutaj odbił, wieża ciachnęła na C4, no i teraz wjazd na B2, wszystko to wygląda bardzo logicznie. Oczywiście są różnopolowe gońce, więc to dodaje jakiejś tendencji remisowych, tak technicznie, ale no jednak jest presja na H2, jest ten pion zablokowany na białym polu, więc też nim będzie się można zainteresować, no więc biały oczywiście z problemami. No i w tym momencie to są już dwa piony przewagi po stronie Janka, no ale za to biały po pierwsze dostał dodatkowe 30 minut, no a po drugie dobrze się tutaj zaktywizował. W partii C5 jedyna szansa, żeby tutaj króla zaktywizować, no i to rzeczywiście tutaj zaszło, no oczywiście król D5 teraz, no to nie byłoby zbyt dobrym pomysłem. W partii wieża B2, no i tutaj biały zbił na F5, chyba nie wytrzymał po prostu tego napięcia i postanowił króla zaktywizować, no ale właściwie ten pion z H5 niewiele tutaj zmienia, no a teraz można tego piona z A4 zgarnąć. Natomiast prawda jest taka, że takim najdokładniejszym podejściem to byłoby w ogóle atakowanie tego piona z G3, żeby ten król nie mógł tam odejść. Chociaż drugi bardzo ciekawy pomysł, nawet chyba jeszcze silniejszy, no to H4. No i teraz tak, jeżeli biały puści tego piona, no to już się może poddać, więc musi tutaj zbić. No i teraz fakt, biały ma swojego wolnego piona, ale z drugiej strony czarny posiada dwa wolne piony. No więc dalej to czarny tutaj ma fajną przewagę. No niestety w partii Duda zdecydował się na takie podejście. No i tutaj niestety bardzo ciężko jest się przebijać, ponieważ no, wszystko jest tutaj pięknie trzymane przez tego gońca i króla. No ale dobra, w partii mamy A4, wieża A1. No i kurczę, blokada na czarnym polu, a mało tego, król czarnego jest jeszcze w siatce, więc też nie jest w stanie tutaj uciekać. No i naprawdę nie bardzo widać, jak tutaj w jakikolwiek sposób zaatakować, więc Duda oczywiście swojego oponenta testował, wymieniając piony, no i z drugiej strony chciał maszerować, no ale przy różnopolowych gońcach po prostu nic się tutaj nie dało zrobić. No i partia po 105 posunięciach zakończyła się remisikiem. Także muszę powiedzieć, że w tym Caro-Kannie Jan Krzysztof Duda naprawdę bardzo, bardzo ciekawie pograł. Ofiara figury, no, mega zacna. Tutaj wydaje się, że to A4 może było trochę przedwczesne, no ale ciężko powiedzieć co innego, no, bo dobrze byłoby trzymać tę wieżę na trzeciej linii, żeby biały nie przejął tej trzeciej linii, no bo wtedy ustawił tę solidną blokadę. Ale no bez króla bardzo ciężko coś takiego wygrywać, więc ciężko <laughs> wskazać jakiś lepszy plan na testowanie defensywy białego. No ale zobaczcie, co się wydarzyło u Wojtaszka. Druga partia Dudy też zakończyła się remisem, a wobec tego będziemy mieli dogrywkę, więc z całą pewnością będzie emocjonująco i ciekawie. Zobaczę, w jakiej będę formie jutro, ale jeżeli będę w dobrej formie, to już streama odpalę, bo trochę Muszę dojść do siebie, że tak powiem. No ale zobaczcie, co się wydarzyło u Radka Wojtaszka. Tutaj wieżówka bardzo, bardzo przyjemna dla białego, bo po pierwsze piony czarnego są rozbite, co zawsze jest delikatnym minusem, a druga sprawa, biały ma piekielnie aktywną wieżę kontra piekielnie beznadziejna wieża czarnego, która ciągle tutaj może tylko bronić tego pionka. No i w partii zostało zagrane król G6. Wydaje się, że tutaj pasowałoby wrzucić H4. Tutaj podpowiem wam pewnego rodzaju sztuczkę. Takie ustawienie pionów w wieżówce jest idealne, ponieważ wieża przeciwnika potrzebuje maksymalnej ilości ruchów, żeby te piony powybijać. Najgorzej jest mieć ustawione wszystkie piony w jednej linii, no bo wtedy trzy ruchy i wszystkie piony tracimy. No a tutaj Wojtaszek zagrał król F1, co jest niedokładne, no i dostał właśnie H4. I teraz te piony no, zostają na jednej linii, nie da się tutaj z tym nic zrobić. Znaczy, no można zawsze zagrać G3, no ale wiadomo, im mniej pionów, tym większe tendencje remisowe, więc też czarny jest z tego zadowolony. No i w partii czarny przeprowadził tego króla na E5. Biały po prostu czeka, król F5, wieża C5, król musiał odejść. No i teraz wieża C4, czyli tutaj Wojtaszek oczywiście piona z H4 chce ciachnąć. W partii wieża B8. No i teraz, kiedy czarny już próbuje zaktywizować swoją wieżę, no to Wojtaszek wieża C6 i zgarnia piona z A6, przez co ten pion z linii A może zasuwać do pola przemiany. I ta wieżówka jest autentycznie ekstremalnie trudna. Ogólnie wieżówki są niesamowicie trudne, trzeba grać naprawdę do bólu precyzyjnie. Natomiast jaka jest zasada, taka wiecie, teoria, do czego tutaj dążymy? Biały chce wjechać wieżą na A8, dopchać piona do A6 i później zasuwać swoim królem na A7. To jest bardzo ważne, że piona trzeba zostawić na A6. Jeżeli dopchniemy go aż do A7, to król wtedy nie ma się gdzie schować. I wieża czarnego po prostu w nieskończoność szachuje i my nie mamy jak nawet grać na wygraną. Ten pionek więcej nie jest wtedy żadnym atutem. No i teraz co przeciwnik zrobi w tym czasie? Przeciwnik oczywiście swoją wieżą nam tutaj utrudnia szachując, no ale też jak król odejdzie, no to wieża będzie wybijała te piony.
I trzeba bardzo precyzyjnie, co do tempa, podoliczać, czy wszystko to się zgadza. No bo wiecie, my będziemy tego piona dopychali, ale przeciwnik swoje piony też uruchomi. No i patrzcie, co się tutaj dzieje. No więc wieża czarnego oczywiście za pionka, najagresywniejsze podejście, bardzo dobre podejście czarnego. Wieża A7, no mi się wydaje, że ta wieża na A8 lepiej by stała. W partii szach, król E3, szach, król D4, wieża A2. No i teraz albo się tutaj Wojtaszek zgodzi na remis, albo poświęci tego pionka. No i tutaj zdecydował się oczywiście poświęcić tego pionka. Bardzo dobre podejście z jego strony. Wieża B7, poświęcił tutaj drugiego pionka. No ale teraz ten pion z A6 będzie sobie leciał elegancko do pola przemiany. No i teraz wieża czarnego nie jest już w stanie w taki agresywny sposób tego piona blokować. No tylko musi się tutaj bardzo, bardzo pasywnie cofnąć. I w tym momencie A7 wygląda świetnie, no ale tutaj jakiejś przeogromnej różnicy to nie robi. No poza tym, że dajemy taką możliwość szacha, co będzie na pewno wkurzające, także lepiej było, precyzyjniej było najpierw zagrać A7, zmusić tę wieżę do wejścia na A8 i dopiero później wieża A3. No ale w partii poszło F5. No i teraz cały czas brakuje tego ruchu A7. Przyznam, że nie do końca rozumiem, dlaczego Wojtaszek się na to nie zdecydował. No podejrzewam, że obawiał się czegoś na zasadzie, że tutaj ta wieża zbije i że król teraz przejdzie. Nie wiem, no może coś takiego mu tutaj przyszło do głowy. No w partii król D5 nastąpił szach, król C6. No i teraz już przewagi nie ma. No i to jest bardzo, bardzo frustrujące, tak? No bo to A7 tak... Na blicu myślę, że Wojtaszek by to zagrał od ręki. A tutaj w tej partii zabrakło i nie do końca rozumiem dlaczego. No i teraz czarny oczywiście swojego piona tutaj będzie uruchamiał. W partii szach, król F4, wieża A3, król E5, więc propozycja remisu. No i teraz A7 poszło. No ale to już jest inna dyskusja, bo F4, A8 hetman, wybicie, odbicie. No i teraz ten pion czarnego jest już bardzo zaawansowany. No a król oczywiście jest całkowicie z drugiej strony. Gdyby on był tutaj, no to wiadomo, gładka wygrana. No ale król teleportować się nie teleportuje. Więc w partii wieża A1, król E4, król D6, F2, król E7. No i tutaj oczywiście Wojtaszek chce skasować te piony przeciwnika.
No i tutaj należało zagrać, drodzy widzowie, posunięcie król F6. No coś takiego jest bardzo trudne do wyliczenia, no bo naturalniejsze wydaje się zbicie. No i dlaczego należało tutaj zagrać król F6? Ponieważ teraz, no przeciwnik chce oczywiście podejść, tak, tym pionem się zainteresować, oczywiście chce też dorobić hetmana. No i różnica jest taka, że można zagrać król G5. I teraz, jak zostanie dorobiony hetman, no to biały skasuje tego pionka. Więc to rozwiązuje problemy. A jeżeli bicie nastąpi tutaj, no to to jest bardzo cenne tempo. Król podejdzie, król G2 i w ogóle teraz jest taki ruch. No to są chore rzeczy. Ja wiem, to są chore rzeczy autentycznie, ale jeżeli król zejdzie na pierwszą linię, no to można tutaj wieżę sobie oddać i bęc. I bicie, i to jest remis. No a w partii poszło król bije F7, no i tego tempa zabrakło. Król G6, bicie na H3, król F5, król G2, król F4. No i teraz drugi pionek idzie do pola przemiany, no i to jest koniec partii. Jestem pewien, że gdybym wam pokazał tę wieżówkę, a może nawet tę wieżówkę, gdzie już pion został zgarnięty, no jeżeli bym wam powiedział, że Wojtaszek tę pozycję przegrał, no to byście nie uwierzyli. No ale niestety, takie wpadki się zdarzają. No i teraz zobaczcie, co się wydarzyło w kolejnej partii z tego meczu. Muszę wam powiedzieć, że to był dramat, co się w tamtej wieżówce odwaliło. Natomiast patrzcie, co w kolejnej partii. No tak jak widzicie, tutaj spora zadymka. Białemu oczywiście wystarcza remis do zwycięstwa w meczu. No i tutaj biały postanowił sieknąć skoczek bije F7. I skoczek bije F7 no nie jest dobrym podejściem, gdyż tu Wojtaszek może po prostu olać temat i zagrać skoczek C2. Co nie jest takie oczywiste podczas partii, wiadomo. W partii nastąpiło posunięcie wieża D5. No i teraz biały sobie sieknął jeszcze piona na H6, czarny król H7. I teraz należało już zagrać bicie na E3. Jak pion odbija, goniec tutaj bije na F6. No i rzeczywiście król czarnego nie jest zbyt szczęśliwy z tej sytuacji. No a w partii poszło skoczek F7. <laughs> I tutaj Wojtaszek mógł grać hetman C7, bo wtedy po pierwsze tego skoczka chce zbić, a po drugie chce tam, wiecie, wlepić po prostu mata. No ale tutaj Wojtaszek poszedł agresywnie do akcji. Król G6, czyli królem po prostu chce tego skoczka capnąć. I tutaj jeszcze hetman mógł próbować zawalczyć o życie tego skoczka, No ale poszło bicie na D4, tutaj błędne policzenie wariantu, no a Wojtaszek policzył tutaj prawidłowo i swojego króla zabezpieczył. Tutaj prawdopodobnie biały liczył na jakiegoś wiecznego szacha, no ale policzył źle i ruchem G6 się Wojtaszek zabezpieczył, po szachu jest skoczek G7, no i tym sposobem zwyciężył, a więc w meczu 1-1, więc będziemy mieli dwóch Polaków w dogrywkach. Niestety swój mecz przegrała Klaudia Kulon, więc na ten moment w Pucharze Świata mamy dwóch Polaków, no i miejmy nadzieję, że utrzymają się jak najdłużej.